Czy chcesz wiedzieć, jak się żyje w Nowym Jorku? Jeśli tak, obejrzyj ten film. Cześć, nazywam się Gabriel Wilamowski, jestem przewodnikiem po Nowym Jorku i mieszkam w Nowym Jorku. Od jakiegoś czasu docierają do mnie różne plotki na temat tego, co się dzieje w Nowym Jorku i chciałem parę informacji sprostować. To fakt, że w Nowym Jorku zachorowało bardzo wiele osób i zmarło wiele osób z powodu koronawirusa. Jednak ja osobiście nie znam nikogo, kto zachorował, a tym samym zmarł z tego powodu. Naturalną konsekwencją pandemii i późniejszej kwarantanny, która była konieczna, żeby ją zatrzymać, jest lawinowo rosnące bezrobocie. Większość Amerykanów nie ma oszczędności i żyje z miesiąca na miesiąc. Problem bezrobocia może się wkrótce stać nie tylko problemem ekonomicznym, ale również społecznym. To prawda, że w Nowym Jorku jest kwarantanna. Wiąże się z tym, że te osoby, które mogą pracować z domu, pracują z domu. Jednak jeżeli ktoś musi jechać do pracy, to jedzie do pracy. Komunikacja działa, nie ma żadnych ograniczeń w poruszaniu się pomiędzy różnymi miastami w stanie Nowy Jork, czy na przykład do innych stanów, które są w pobliżu. Można korzystać z parków, plaż i tej przestrzeni ogólnej. Gubernator Cuomo wczoraj zapowiedział, że będzie obowiązek noszenia maseczek w przestrzeni publicznej, ponieważ do tej pory było tylko zalecenie i około trzydzieści procent osób to robiło. Wiele osób w telewizji ogląda puste ulice na Manhattanie i mówi: wow, Nowy Jork wymarł, koniec świata i tak dalej. Pamiętajcie jednak, że tylko dziesięć procent mieszkańców Nowego Jorku mieszka na Manhattanie. Większość życia toczy się poza Manhattanem, w Queensie, Brooklynie, Staten Island czy Bronxie. Kiedy jest kwarantanna, większość mieszkańców zostaje u siebie na dzielnicy. Więc dlatego nie ma tłoków i można znaleźć miejsce parkingowe w mieście. Kolejna sprawa, nie ma turystów. Pamiętajcie, że sześćdziesiąt milionów turystów przyjeżdża co roku do Nowego Jorku. Kiedy ich nie ma, nie ma tłoku na ulicach. W czasie kwarantanny większość sklepów jest zamknięta. Z wyjątkiem sklepów spożywczych, niektórych sklepów wielobranżowych, marketów budowlanych, aptek i drogerii, które są zwykle przy tych aptekach. Na chwilę obecną nie ma większego problemu z zaopatrzeniem, przynajmniej na Queensie. Fakt, są zamknięte restauracje.
Dla wielu osób może wydawać się, że to nie jest wielki problem, ale w Nowym Jorku jest trochę inaczej. Pamiętajcie o tym, że wielu Nowojorczyków je wszystkie posiłki poza domem, ponieważ mieszkania mają bardzo małe i często, żeby to mieszkanie było większe, eliminuje się kuchnię lub robi się tylko mały kącik kuchenny w postaci ekspresu do kawy, może jakiejś małej szafki z płatkami, masłem orzechowym albo coś w tym stylu. W związku z tym tylko jedzenie na wynos, a nie wszystkie restauracje są otwarte nawet z jedzeniem na wynos, więc a, może być to odrobinę stresujące. Ludzie obecną sytuację traktują jako tymczasową i czekają tylko na koniec. Nie dramatyzują, a nie lamentują. Jest jak jest, będzie lepiej, ale musimy wszyscy nad tym pracować. Tylko w stanie Nowy Jork ludzie mają świadomość tego, jak niebezpieczna jest broń i dlatego nie można chodzić z bronią po ulicy. Kupno broni nie jest takie łatwe jak w innych stanach i dlatego to jest jeden z najbardziej bezpiecznych miejsc do mieszkania w tym kraju. Dlatego informacje, że jest um, wykupowanie broni, strzelaniny, to wierutna bzdura. Czego mi najbardziej w chwili obecnej brakuje, to faktu, że nie mogę skorzystać z takich podstawowych usług, na przykład pójść do fryzjera. Uważam, że stan Nowy Jork wywiązuje się ze swoich obowiązków bardzo dobrze, szczególnie gubernator Cuomo, który udziela informacji rzetelnej, jasnej i aktualnej. Pandemia wpłynęła bardzo mocno na mentalność Nowojorczyków. Jestem pewien, że pewne formaty zostaną zmienione, tak jak spotkania zbiorowe, na przykład mecze czy koncerty. Uważam, że Chiny powinny ponieść konsekwencje swoich akcji, w tym przypadku dezinformacji. Uważam, że sytuacja, która jest w Nowym Jorku, ulegnie poprawie już wkrótce. Jestem optymistą w tej kwestii. Uważam, że na tym etapie powinniśmy się skupić, co będzie po koronie. Czy recesja, która wisi na włosku, przygnieci nas wszystkich? I powinniśmy pomyśleć, co my możemy zrobić, żeby te konsekwencje złagodzić. Wszystko to, co Państwu przekazałem, to moja osobista opinia. Mam pełną świadomość, że wielu Nowojorczyków widzi obecną sytuację z innej perspektywy. Nikogo nie chciałem urazić, ale to jest mój punkt widzenia na to, co się dzieje w Nowym Jorku. Pozdrawiam serdecznie i wszystkim życzę zdrowia.